Dzień dobry, nazywam się Jakub Półtorzycki. Jestem fizjoterapeutą ortopedycznym specjalizującym się w terapii ruchem. Na co dzień pracuję z generalną populacją zmagającą się z różnego rodzaju dolegliwościami bólowymi. W wolnym czasie miłośnik treningu siłowego, amerykańskiej motoryzacji i turysta amator.
Jacek Sobol, jestem fizjoterapeutą z czterdziestopięcioletnim doświadczeniem, klinicznym doświadczeniem trzydziestoletnim pracy w Instytucie Reumatologicznym. Zajmuję się leczeniem pacjentów z ostrymi zespołami bólowymi, z chorobami reumatycznymi oraz zespołami psychosomatycznymi.
Podcast, który będziemy współtworzyć, kierujemy przede wszystkim do pacjentów. Zawrzemy w nim treści, które na co dzień przekazujemy w trakcie naszej praktyki klinicznej. Dużą część naszej pracy poświęcamy na edukację naszych pacjentów, więc to, co razem będziemy z panem Jackiem współtworzyć, ułatwi nam kontakt z Wami.